Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Punktów nie ma, ale za wolę walki, determinację, grając w dziesiątkę jeszcze przez kłopoty kadrowe i kontuzje, no trzeba pogratulować ambicji na pewno i postawy twoim piłkarzom, którzy zagrali mimo porażki całkiem niezłe zawody z liderem.
Tak, uważam, że mecz w naszym wykonaniu źle nie wyglądał. Były momenty nawet, powiedziałbym, bardzo dobre. No niestety już od dłuższego czasu tych problemów jest coraz więcej. Dziś wcześniej dawaliśmy sobie z tym rady, ale no teraz już no niestety w tych meczach brakuje jednak tej większej kadry.
Damian Kaczmarek notabene zastąpił między słupkami waszego bramkarza, który jest kontuzjowany. I co, Damian już do końca sezonu też będzie strzegł bramki?
Najprawdopodobniej tak będzie. Próbowaliśmy gdzieś tam na ten mecz załatwić bramkarza. No niestety tam niektóre osoby nam mocno pod górkę robią i no nie udało się.
Wiktoria Ostrzeszów, tak? Bo stamtąd miał przyjść Linkowski.
O, <laughs> z innej drużyny, Nie.
Co miało być, to rozumiem. Michał, gratuluję. Kolejny krok w stronę awansu i dzisiaj to jeszcze taki ważny, bo naprawdę Zawisza wam się postawił trudne warunki gry.
No każdy był świadomy tego, że Zawisza postawi bardzo twarde warunki do gry. Wiem, jaki to jest zespół, wiem, jakim potencjałem dysponują i wiadomo, oni tam mają braki kadrowe, natomiast kiedy masz taką jedenastkę, no to mówmy, że tu jest kilku piłkarzy, którzy spokojnie powinni grać w wyższej lidze niż piąta.
Zarzuciłbyś sieci po awansie na któregoś z zawodników Łęki?
Myślę, że na nie jednego, natomiast no, to wiadomo, że te też finanse są bardzo ważne, tu chłopacy wiem, że te pieniążki mają nie najgorsze, natomiast tak, no, jest kilku chłopców, chłopaków, zawodników, przepraszam, że chłopców, może zawodników, których ja bardzo chętnie bym widział, ale to nie tylko z Łęki Opatowskiej, no, są chłopacy w tej piątej lidze, którzy na pewno powinni zrobić krok do przodu i grać wyżej.
A już rozglądasz się za wzmocnieniami?
No tak, od jakiegoś czasu, kiedy zaczęło pachnieć tym awansem, gdzieś tam rozglądam się. Natomiast mówię, no, my z pokorą do tego podchodzimy. Pozostało nam jeszcze 3 mecze, w których musimy punktować i chciałbym się bardzo cieszyć z tego awansu, bo uważam, że ten zespół zasłużył. Natomiast tak jak powiedziałem, my z pokorą do tego podchodzimy. Wiemy, że każdy mecz jest ważny i niektórzy mówią, że na koniec mamy mecze z Jaraczewem czy z Borkiem Wielkopolskim, że to będzie spacerek, no to są dwie drużyny, które walczą o utrzymanie i wiemy, jak postawił nam się Ostrzeszów tutaj u nas w meczu i ja nikogo nie lekceważę, chłopacy na pewno nie dopuszczę, bo chłopacy zlekceważyli, bo mówię, możemy tego awansu nie zrobić, jeżeli będziemy słabsi na boisku, ale jeżeli przez jakąś głupotę, złe podejście do meczu, czy przedopisywanie sobie punktów przed meczem, to zaprzepaścimy, to chyba naprawdę rzucę piłkę, pojadę na zmywak do Anglii.
Michał, no trochę tak żartobliwie powiem, ale widziałem prezesów waszego klubu bardziej uśmiechniętych, kiedy nie mieliście tak dobrych wyników.
No na pewno prezesi, kiedy ja przed sezonem mówiłem, chyba nie do końca traktowali poważnie to, co mówię, że chcę grać o awans, że będziemy grać o ten awans. No teraz na pewno pełne ręce roboty dla nich, mówię, nie twierdzę, że nie są szczęśliwi, natomiast no wiemy, że to jest zupełnie inny przeskok, pułap finansowy, organizacyjny i na pewno, jeżeli ten awans uda się uzyskać, no to przed prezesami jest dużo pracy.
Myślicie, że Zefka wówczas przeniosłaby się z Kobylej Góry do Ostrzeszowa grać?
No to już na pewno nie jest pytanie do końca do mnie, natomiast no jeżeli byśmy licencji nie dostali, myślę, że to byłoby najlepsze rozwiązanie. Natomiast mówię, no to jest pytanie raczej do zarządu, do klubu, nie do trenera.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.